Cześć, witam Cię na moim kanale Sekret Kapłanki i w szczególności chciałabym zaprosić wszystkie skorpiony na czytanie pod tytułem Co blokuje Twoje szczęście w relacjach? Jakie są blokady, jakie masz schematy, które być może już znasz je albo nie, ale blokują czy nie pozwalają tworzyć Ci szczęśliwych relacji. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, ono nie musi rezonować ze wszystkimi, bierzcie tylko to, co jest dla Was, a resztę pozostawcie dla innych. Pamiętajcie o podzieleniu się w komentarzu swoim zdaniem na temat czytania, swoją historią z życia, czy te blokady też u Was występują. I pamiętajcie, żeby brać pod uwagę nie tylko znak słoneczny, ale również Wenus, ascendent, Księżyc. To są takie najważniejsze pozycje w kosmogramie. No i co? Zapraszam Cię w Skorpionie. Zaczynamy. Skorpion. Jakie blokady i schematy przejawia Skorpion, które nie pozwalają zbudować zdrowych, szczęśliwych relacji? Jakie blokady występują u Skorpiona? Co blokuje Skorpiona przed wejściem w szczęśliwą relację? Co blokuje Skorpiona? Jakie blokady ma Skorpion? Niegodny, niezobowiązanie, zbyt trudne i schronienie. No i cóż ja tu widzę? Widzę u Ciebie, drogi Skorpionie, że Ty często w momencie, kiedy przychodzi budować Ci jakąś relację, która przechodzi z etapu zapoznania się w etap bardziej zobowiązujący, to Ty możesz się izolować, potrzebować jakiegoś schronienia. Może masz brak zaufania do innych ludzi i wolisz wszystko robić sam czy sama. Często nie wchodziłaś w jakieś poważne związki, nie chciałaś się zobowiązać, czy nie chciałeś się zobowiązać, ponieważ nie czułaś, czy nie czułeś się gotowy, żeby dać, czy zobowiązać się właśnie wobec jednego człowieka, wobec jednej osoby.
Dodatkowo uważasz, że miłość musi być, czy żeby stworzyć trwałą, dobrą relację, to, że musi być trudno i ciężko, że tylko poprzez trud yy, wyzwań, jakie stawia przed wami życie, można zbudować dobrą relację z kimkolwiek by to nie było. Jeżeli chodzi o miłość, to przecież my musimy jej pozwolić płynąć naturalnie. I to się również pokazuje u ciebie. Czujesz się przez to, przez to może trochę izolację i przez to, że wiecznie jakby utrudniasz, czy czujesz, jakbyś utrudniał, czy utrudniała budowanie tej relacji, to możesz czuć się niegodna lub niegodny, nie zasłu- że myślisz sobie, że nie zasługujesz na jakiś niesamowity z- związek. Ta karta tutaj, niegodny, mówi, abyś zaczął podejmować kroki, aby uleczyć wątpliwości co do siebie, bo stawiasz sobie bardzo wysoko poprzeczkę, a jeżeli coś ci nie wychodzi, robi się zbyt intensywnie, to uciekasz i się izolujesz, bo nie czujesz się gotowa czy gotowy właśnie na zobowiązanie ku temu jednemu człowiekowi, tej jednej osobie. Może byłaś wychowana czy wychowany na takim wzorcu, że musiało być trudno. I wtedy tylko kiedy było trudno, to wtedy można stworzyć wartościową relację. Więc poprzeczkę podnosisz bardzo, bardzo wysoko lub absolutnie się izolujesz, uciekasz, e, ponieważ nie potrafisz zaufać e, komuś, z kim tą relację po prostu zaczęłaś budować. No dobrze, zobaczmy, w jakiej sytuacji się to pokazuje. Jaka sytuacja obecna pokazuje ten schemat? W jakiej sytuacji jest skorpion, w której widoczny jest właśnie ten schemat? W jakiej sytuacji jest skorpion, w którym widoczny jest właśnie ten schemat? Arcykapłanka, gwiazda, I osiem mieczy. No i zobacz, jak tutaj tą blokadę idealnie widać. To jest twoja mentalna blokada. Ta blokada, która występuje u ciebie i ten schemat nie ma nic wspólnego z człowiekiem czy z ludźmi, z którymi tą relację budujesz. Ty musisz zaglądnąć w siebie, ty musisz posłuchać swojej intuicji, bo arcykapłanka, ona doskonale wie, że wszystkie odpowiedzi masz w sobie. Ty może ukrywasz uczucia, ukrywasz siebie prawdziwą, ukrywasz y, to, bo czujesz się niegodna, niewystarczająca. A jest królowa buław. Ty masz wszystko, czego ci potrzeba. Masz ogień, masz pasję, masz pewność siebie. Ty po prostu taka jesteś. Być może musiałaś zbudować siebie taką silną, bo byłaś wychowana może w trudnych warunkach, nawet emocjonalnych. Może ym, po prostu ta miłość twoich rodziców do ciebie była trudna. Czy ogólnie trzeba było zawsze o tą miłość jakoś walczyć, czy ym, no trzeba było bardzo dużo włożyć z siebie, żeby tą miłość otrzymać, miłość dostać. A to nie jest tak, drogi Skorpionie, bo to wszystko ma być w przepływie. A ty tutaj y, posłuchaj, co podpowiada ci intuicja. W tej chwili, w sytuacji, w której się znajdujesz, ta inteligencja emocjonalna jest dużo ważniejsza niż y, logiczne myślenie. Bo królowa buław to jest ciepło, to jest charyzma, to jest niezależność i pewność siebie. I ty doskonale wiesz, że taka jesteś. Jesteś inspiracją dla innych ludzi. Możesz być y, dla nich kimś, kto przewodzi. Możesz poprowadzić ich ku szczęściu. Pokaż tą swoją siłę, pokaż ten swój ogień, nie chowaj tego, bo ludzie wokół będą naprawdę to szanować. Gwiazda z kolei pokazuje, że jesteś w cudownej drodze uzdrawiania siebie samej. Być może właśnie z tych schematów ym, trudnych, z tego, że właśnie jesteś tak bardzo wymagająca. Nie zarzucaj sobie tego, to nie jest nic złego, drogi Skorpionie. Gwiazda tutaj jest, y, pokazuje, że naprawdę przeżyłaś jakiś ciężki okres w swoim życiu i I to jest idealny moment, aby tą swoją energię odnowić i uleczyć. I mieć wiarę, że w przyszłości będę w stanie budować piękne, radosne, silne relacje. I tutaj się wcale nie pokazują tylko relacje romantyczne. Ogólnie relacje międzyludzkie, w których panuje radość, lekkość, w której będziecie mogły sobie otworzyć serce i poczuć się naprawdę wspaniale, gdzie wszyscy będą emanować pozytywną energią pełną radości. No to tu się pokazuje, że jednak blokujesz się na to wszystko sama. Musisz przepracować tą blokadę. W innym wypadku tego nie da rady, tych własnych ograniczeń nie da rady będzie pokonać, bo faktycznie czułaś się tu może, że utknęłaś w jakiejś sytuacji, ale to czas przyszedł na ponowną ocenę tej sytuacji, w której się obecnie znajdujesz i znalezienie nowych rozwiązań. Może zostałaś w jakiś sposób oszukana przez kogoś. Pokazuje się tutaj król buław, więc ktoś naprawdę mógł cię oszukać lub y, ktoś lub ktoś właśnie mógł cię wprowadzić w jakąś taką pułapkę umysłu. Może ktoś, kto nadużywał tutaj swojej władzy, yy, może ktoś tutaj był wobec was bardzo arogancki. Ktoś, kto dopuścił się no, jakiegoś oszustwa, wychodzi na to. Bo siedem mieczy to jest strategia, to jest, yy, są ukryte motywy. Lub to ty sama działałaś może poprzez jakieś ukryte motywy i teraz ciebie to blokuje. I teraz dlatego czujesz się niegodna, że popełniłaś błąd lub popełniłeś błąd, że oszukiwałaś sam siebie. I to cię wprowadza w taką mentalną klatkę, że skoro dopuściłem czy dopuściłam się jakichś czynów, bo było mi za ciężko, bo było mi za trudno, bo nie chciałam się zobowiązywać, czy nie chciałem się zobowiązywać wobec jednej osoby, to się izolowałem. To próbowałem odejść, próbowałem y, zrzucić z siebie jakiś ciężar.
I ukrywałeś może, czy ukrywałaś uczucia wobec kogoś, nawet do tego stopnia. Zobaczmy, co tutaj karty wyroczni mają dla ciebie za rady. Co tutaj za rady są u Skorpiona? Promienna bogini, przyjęcie. Jesteś gotowa, by zrozumieć, jak w pełni ważna jesteś. Korzystaj z mocy. Dokładnie. To karta pokazuje mi, że zaczniesz zauważać swoją ważność nie tylko w związkach i relacjach, ale przede wszystkim dla siebie samej. I to jest twoja największa moc, że po-, jesteś naprawdę bardzo, bardzo ważną osobą dla siebie i dla innych. I tu jest, biorąc skok, odwaga. Musisz odpuścić coś dobrego, aby zyskać coś wspaniałego. Tutaj karty radzą, aby uznać siebie jako na kogoś najważniejszego i odpuścić sobie coś, co jest dla ciebie dobre, po to, żebyś mógł czy mogła otrzymać coś, co jest dla ciebie wspaniałe. Nie oszukując siebie samego, nie oszukując innych. A zobaczmy jeszcze jedno. Dynamika rodziny. Potrzebujesz czasu, by uporać się z problemami. No właśnie. Jeżeli chodzi tutaj o związek taki stały, o rodzinę, to trochę czasu musi minąć, więc zajmij się teraz sobą. Może skup się na tym, żeby nauczyć się, że miłość nie musi być trudna, że jest to bardzo przyjemny przepływ i że jesteś godna mimo swojej przeszłości, mimo tego, że do tej pory nie chciałaś się angażować lub nie chciałeś się zaangażować. Odpuszczając coś, co uważasz w tej chwili za dobre dla ciebie, zyskasz coś, co jest wspaniałe. I daj czas, żeby pogodzić się z tym twojej rodzinie, twoim bliskim. Wszystko się tu unormuje. Dziękuję Ci, Skorpionie, za Twoją obecność. Ściskam Cię, pozdrawiam. Pa, pa.